Udajemy kaktusa w Brookhaven. Mhm. Tylko trochę nudno jest, bo totalnie nikt, nikt, nikt tutaj w ogóle nie łazi, więc jest trochę nudno. Hmm. No. Może pomyśli, że ja jestem czarna? Hmm, jakby można było przejść tu. Oczywiście. Fajnie by było znaleźć jakiś dom z tym. Jak to się nazywa? Ze schodami, tylko że tutaj takiego nie widzę. To mi nie ciekawe. Są otwarte drzwi? Gdzie jakby były, to włamywanie byłoby o wiele, wiele łatwiejsze, ale trzeba się jakoś też włamać. Nie, kurde, żeby... Mamy to, mamy to, mamy, mamy dobrze postawione. Mamy. Zabieraj to, zabieraj to. Żeby nie było po mnie w ogóle żadnego śladu, nie? To jest ważne. Nie widać mnie przez ścianę. Ale czy tu są schody, czy tu znowu jest ten... Um... Schody, schody. To trzeba sprawdzić, czy nikogo nie ma na górze. Ale głupio, głupio zrobiłam, o matko. Mhm, no nie widzę. Kurde, ja chyba idę sprawdzić. Idziemy to sprawdzić. Czy ktoś tu jest, kurczę. Chodzimy tu. Ktoś tu jest, ktoś tu jest. Fuck. Chyba się skapnął. Bomba. <laughs> Śpiwór. Kurde. Zbanowali mnie! Nie!